Czas drzwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Wielkie dzieło skończyłam, but do wyjścia mnie pcha. Prężę się i napinam, lecz mur stoi jak stał. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Znowu ktoś mnie podgląda, lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa radzi gromi i drwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Meble już połamałam, nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ścian już zdrapałam, zamurować trzeba. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Meble już połamałam, nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ścian już zdrapałam, zamurować czas drzwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Wielkie dzieło skończyłam, but do wyjścia mnie pcha. Prężę się i napinam, lecz mur stoi jak stał.
Nie pisnę ani słówka.
Mów mi Ismael. Jestem tu kowalem. Jedynym kowalem w okolicy.
Rozumiem, więc jesteś bardzo zajęty.
Można tak powiedzieć. Prawie wszyscy używają tu broni mojego wyrobu.
Gdzie mogę znaleźć kupców?
Walczyłeś już na arenie? Felipe zdobył coś naprawdę szczególnego. Następny mistrz dostanie księżycowe ostrze. Nie masz ochoty spróbować?
Inaczej być nie
Gdybym był o dziesięć lat młodszy, na pewno nie przegapiłbym takiej okazji. Jeśli potrzebujesz broni, mogę ci coś sprzedać. A jeżeli chcesz się nauczyć, jak samemu wykuć ostrze, mogę ci pokazać.
Pozwól, że spojrzę na twoje towary.
To się nie może powtórzyć. Nie pisnę ani słowa. Nie wierzę. Jest jeszcze inne rozwiązanie.
To się nie może powtórzyć.
Mogę jedynie mieć nadzieję? Naprawdę myślisz, że...
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Mogę porozmawiać z Gonzalesem?
Gonzales jest pod wrażeniem twoich dokonań. Moim zdaniem wysoko zajdziesz wśród asasynów. Byleś tylko robił dalej to, co do tej pory.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć.
Lepiej idź prosto do niego. Czeka na ciebie.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Oddałeś Mora Sul wielką przysługę. Zapewne wiesz także, że zaginął asasyn Ramirez.
Znalazłem Ramireza na polu pełnym ruin. Nie żyje.
Ogromna szkoda. Te ruiny są bardzo niebezpieczne, ale wiedział, czym ryzykuje. Mógł to lepiej rozegrać. Raczej nie zeżarły go pełzacze piaskowe. Nie, ta śmierć miała związek z jego misją. Masz, to dla ciebie.
Co możesz dla mnie zrobić?
Dowiodłeś swych zdolności. Będę cię więc nauczać sztuki magicznej.
Czym się zajmował Ramirez?
Z Ben Sali skradziono transport surowej rudy. Część tego transportu trafiła do kupców w Mora Sul. Kazałem Ramirezowi zająć się tą sprawą. Badał pewien trop. Sądził, że udało mu się znaleźć złodzieja rudy. I całkiem możliwe, że tak właśnie było.
Sądzisz, że złodziej rudy zamordował Ramireza?
Chcę, abyś zajął się tą sprawą. Odszukaj zabójcę i pomści Ramireza. Ale pamiętaj, żeby dorwać właściwego człowieka. Złe wieści. Ktoś atakuje nasze miasta. Jak znajdziemy winnego, to się z nim raz, dwa rozprawimy.
Przynosisz mi prezent?
Nic z tych rzeczy. Chcę z tobą porozmawiać.
Dobrze. Udało ci się do mnie dostać, więc twój wysiłek zostanie nagrodzony. Porozmawiajmy.
Szukam kluczy do świątyni.
Interesujące. Jak mogę ci pomóc?
Wiesz coś na temat tych kluczy?
No dobra. Obaj jesteśmy biznesmenami, więc nie będę owijał w bawełnę. Mam jeden z kluczy.
A co za niego chcesz?
Orkowie chcą artefaktu pradawnych. Przeczesują całą pustynię. Zapłacą każdą cenę, żeby się dostać do najtajniejszych sanktuariów starożytnego ludu.
Dlatego ten klucz jest bardzo wiele wart.
Biorąc pod uwagę rozwój wypadków, wyceniam go na dziesięć tysięcy złotych monet. Moim zdaniem to atrakcyjna oferta. Jak sądzisz?
Masz tu złoto. Daj mi klucz do świątyni.
Interesy z tobą to czysta przyjemność. Mam nadzieję, że odbijesz to sobie na orkach.
Opowiedz mi o orkach.
Ich determinacja przywiodła ich aż tutaj. Żałosne stworzenia. Orkowie przybyli na pustynię, choć nie mogą znieść tutejszego klimatu i palącego słońca. Moim zdaniem palące piaski pustyni pogrzebią ich przed upływem roku. Martwią mnie koczownicy i ich duchowi przywódcy, magowie wody.
Jaki masz problem z magami wody?
Koczownicy służą im i ich fałszywemu bóstwu Adanosowi. Bierzemy koczowników w niewolę, ale mimo to wciąż ich przybywa. Plądrują nasze domy, napadają na karawany i mają tylko jeden cel – wygnać z pustyni nasz lud, asasynów. Gdybyśmy zabili ich przywódców, magów wody, nie byliby nawet w połowie tak pewni siebie.
Znajdę i zabiję wszystkich magów wody.
Ha, łatwo powiedzieć. Przebywają w różnych krańcach pustyni, a koczownicy pilnie ich strzegą. Podążaj śladami koczowników w ruinach, a zaprowadzą cię do swojego duchowego przywódcy, Beliar z tobą.
Ilu magów wody mieszka na pustyni?
Z tego co wiem, siedmiu. Saturas jest ich przywódcą. Jeden z nich nazywa się Vatras. On też odgrywa ważną rolę w ich kręgu. Pozostali to Miksir, Nefarius, Riordian, Kronos i Merdarion.
Tak, pamiętam. Spotkałem ich wszystkich na wyspie Khorinis.
Więc pewnie wiesz, jak z nimi postępować.
To się okaże. Co do magów wody.
Mów szybko. Co masz do zameldowania?
Vatras nie żyje.
Bardzo dobrze. Ten drań zbyt długo mi przeszkadzał. Powinien był zostać na wyspie Khorinis. Bardzo dobra robota. Oto twoja zapłata.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Lepiej zważaj na słowa.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
I tak we właściwym kierunku.
Wiem, człowieku, wiem.
Jasne, czemu nie?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Może lepiej nie zwalaj tego na mnie.
Skąd masz tę surową rudę?
Co? Najpierw mnie zdradzasz, a potem chcesz mojej pomocy? Wiesz co? Witaj w Mora Sul, głupcze.
Daj mi puchar maga ognia.
Na Beliara! Bierz go i zabieraj się stąd!
Skąd masz tę surową rudę?
Nie pamiętam, synu wścibstwa. Jestem tylko ubogim kowalem. Moje kieszenie są puste.
Przypomniałeś sobie coś na temat rudy?
Zabawne. Teraz, kiedy o tym wspomniałeś, faktycznie coś mi się przypomniało. Sprzedał mi ją asasyn Hassan, ale opuścił miasto jakiś czas temu.
Przecież się nie denerwuj. Każdy musi zapłacić.
Doprowadzę to do końca.
Mój jest ten kawałek podłogi.
Mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Znowu ktoś mnie podgląda, lekko skrobie do drzwi, strasznym okiem cyklopa, radzi gromi i drwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Meble już połamałam, nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ściany już zdrapałam, zamurować czas drzwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Wielkie dzieło skończyłam, but do wyjścia mnie pcha. Prężę się i napinam, lecz mur stoi jak stał. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi.
Wiem, że to ty ukradłeś sztabki rudy.
Tak właśnie powiedział Ramirez. W zasadzie wydaje mi się, że były to jego ostatnie słowa. Potem już tylko krzyczał.
Gdzie są sztabki surowej rudy?
Jakiś czas temu je sprzedałem. Ha, i dostałem za nie niezłą sumkę, ale nigdy go nie znajdziesz.
Pomszczę Ramireza.
Tylko spróbuj.
Wyślę cię na łono Beliara!
Zatrzymaj się, ty psie.
Wiem, kto zamordował Ramireza.
Kto za to odpowiada?
Asasyn imieniem Hassan.
Hassan. Hmm. Pracował dla Nerusula, który przebywa obecnie w Isztar. Dostań się do Isztar i naprostuj tego Nerusula. Wspomogę cię wpływami Zubena. Nic więcej zrobić nie mogę. Zakładam, że Hassan poniósł sprawiedliwą karę za swe czyny.
Zająłem się Hassanem.
W takim razie śmierć Ramireza została pomszczona. Dobrze. Proszę, weź to złoto. Zasłużyłeś na nie.
Co konkretnie mam zrobić z Nerusulem?
Dowiedz się, kto stoi za kradzieżą rudy.
A jeśli okaże się, że to on?
Wtedy daj mu ostateczną nauczkę. Moi ludzie może i są łaknącymi złota sukinsynami, ale nigdy nie pozwolimy, aby przeklęci złodzieje tacy jak Hassan zyskali bogactwo i potęgę.
Co do wstępu do Isztar.
Jeśli nadal będziesz pracować tak jak w Mora Sul, wkrótce uzyskasz audiencję u Zubena. Przekonaj kilku innych magów, a uzyskanie wstępu do Isztar stanie się formalnością.